Heja.
A, heczka.
Siema.
Noelu.
Ej, może się przedstawimy i pokażemy twarze.
Wszyscy powiedzieli OK.
Dobra, ja zaczynam. Mam na imię Scarlett i mam szesnaście lat i to ja.
Bogini cudowna.
I ład znaczy git.
Git.
Dobra, teraz ja. Mam na imię Rok Bartek i mam siedemnaście lat i to ja.
Mój brachu.
Ładny.
Gitówka.
Dobra, ja mam na imię Natasza, mam szesnaście lat i to ja.
Ej,
Ej, to Sandera.
Ej, to Sandera.
Koł to ja jaka? Sandera jestem Natasza. A oj to moja beszti.
Co to twoja beszti?
No a co?
A już nico.
Dobra, to ja.
Piękna.
No get.
Hit, git! Mam na imię Alex i mam siedemnaście lat i to ja.
Mój brachu.
Piękny.
Git.
Dobra, zróbmy u mnie nockę, ul, ja piętnaście. O ciorś.
To zara idę się szykować bajo.
Ja też.
Pa ja też.
Otwarte o.
O, jesteś.
Tak.
Pooglądajmy coś.
Wszyscy powiedzieli OK. Dwóch później.
Dobra, idziemy spać. Ja mam pokój ze Scarlett, a Natasza ma z Aleksem.
Okej. Oglądamy TikToki?
Okej, ale oglądamy. Na swoich telefonach.
Pięć później.
Idziemy spać jest. Dwa w nocy.
Okej.
Part two.